Dzień dobry Państwu, nasi kochani czytelnicy i czytelniczki. Witamy Was w końcu lipca i będziemy rozmawiać o lipcu. Lipiec normalnie to jest taki miesiąc wakacji, w którym nic się nie dzieje, ale oczywiście w naszym państwie ten lipiec wygląda zupełnie całkowicie inaczej. Mianowicie to był taki lipiec domykania różnych procesów politycznych, bardzo niebezpiecznych, bardzo złych, o których bardzo dużo żeśmy wam pisali. To znaczy domknięty został cały proces przejmowania kontroli politycznej, czyli kontroli władzy wykonawczej i ustawodawczej nad władzą sądowniczą. Czemu towarzyszyły protesty społeczne, o których chcemy dużo porozmawiać, bo to jest jakiś bardzo nas osobiście ciekawiący, bulwersujący temat. Z drugiej strony, i to może byśmy od tego zaczęli, w jakimś sensie też domknęła się taka figura sojuszu tronu i ołtarza w Polsce.
Mhm.
Prawda? I koleżanka Magda, która z upodobaniem śledzi
Te powiązania.
te powiązania z ogromnym sukcesem w sieci, o nich pisała.
Tak, napisałam, to był jakiś pierwszy albo drugi tydzień lipca, o pielgrzymce rodziny Radia Maryja na Jasną Górę, na której to pielgrzymce wystąpiło podczas mszy, wystąpiło bardzo dużo polityków Prawa i Sprawiedliwości. Przemawiał premier Morawiecki, odczytano list od prezydenta Dudy, odczytano list od prezesa Kaczyńskiego, aczkolwiek to było w innej kolejności.
Czyli Święta Trójca,
Tak, Święta Trójca, natomiast ważne jest to, że pierwszy był list od Jarosława Kaczyńskiego, był przed listem od Andrzeja Dudy, co było niezależnie od tego sojuszu ciekawe. Premier Morawiecki opowiadał o tym w czasie tej mszy, w czasie swojego przemówienia, opowiadał o tym, że o podkopie pod Polską, podkop? Tak, dobrze powiedziałam, podkop. Że wrogowie Polski podkopują się pod nią, tak jak kiedyś wrogowie Jasnej Góry podkopywali się pod Jasną Górę.
czyli Szwedzi.
No i tak.
Szwedzi.
No i przede wszystkim zawierzył Najświętszej.
Ach tak, zawierzył matce, Czarnej Madonnie, zawierzył Polskę. Co wydało nam się mimo wszystko dosyć, to znaczy, no, w ogóle ta cała sytuacja, kiedy politycy występują podczas mszy, oczywiście to się zdarzało wcześniej i to się zdarza i będzie zdarzać, natomiast no, Generalnie tak nie powinno być, to znaczy politycy nie powinni występować w czasie mszy, mogą w niej uczestniczyć, bo wiadomo, że oprócz tego, że są osobami publicznymi, są też osobami prywatnymi, wierzącymi i tutaj to jest normalne.
A czy oni nawiązywali jakoś do tego Marszu Równości, który w Częstochowie?
Nie, nie odnosili
Nie,
Nie mówię o tym.
się.
w czasie przemówień nie, bo w tym samym czasie tak, w tym samym czasie był, ale to możesz ty więcej powiedzieć.
Znaczy generalnie jest tak, że prywatna religijność może być manifestowana nawet przez polityka w czasie mszy. To jest, jakoś się mieści jeszcze przynajmniej w szeroko rozumianej formule rozdziału, bardzo szeroko rozumianej. Natomiast Morawiecki tam wystąpił jako prezes Rady Ministrów, jako premier, jako głowa rządu, prawda? I zawierzył w imieniu nas wszystkich, jak rozumiem, całą Polskę, którą rządzi, zawierzył Matce Boskiej i poniekąd ojcu Rydzykowi.
Ale tą Polską rządzi też Jezus Chrystus intronizowany na króla Polski.
No właśnie, więc w pewien sposób rzeczywiście to...
Tak.
Nie, a czy Jezus jest, zaraz już się zgubiłem, czy Jezus jest intronizowany, czy Chrystus jest intronizowany? To jest jakaś...
Jezus Chrystus.
Jezus Chrystus.
Jezus Chrystus, a sam Chrystus nie.
Nie, sam Chrystus nie może być, jest Jezus Chrystus.
A o co chodzi tym ludziom, którzy chcą intronizować, wiecie, ci ludzie w pelerynach?
Jezus Chrystus to znaczy...
Armia.
To oni już intronizowali.
Rycerze Jezusa Chrystusa.
Rycerze, tak, ale on jest taki, nie, to jest inny
Dobra.
Ale w
<laughs>
Dobra, sorry.
pewien sposób Morawiecki spełnił ten, znaczy jakby wpisał się w tę narrację, prawda?
temat, tak. Tak.
No dobrze, więc to był...
No ale do tego należy dołożyć ciekawy kontekst ulicy Częstochowy tego dnia, bo w momencie, w którym premier Morawiecki mówił o podkopach pod polskość, w tym samym czasie na Jasną Górę maszerował pierwszy Marsz Równości Częstochowski, który był kilkakrotnie zatrzymywany przez kontrmanifestacje nacjonalistów oraz osoby uczestniczące w pielgrzymce, które modliły się w sposób pokutny za osoby, które machały tęczowymi flagami.
Tak.
To wyglądało tak, że osoby kładły się po prostu krzyżem na jezdni, próbując zablokować ten przemarsz.
Mhm. Czyli ten przemarsz był pewnego rodzaju podkopem pod polskość, prawda?
Tak, w tym kontekście tych słów dokładnie tak to wybrzmiewało.
Ewidentnie.
Jeszcze mogę dodać do tego, że chwilę, że jakby w odstępie kilku dni od tych wydarzeń też marszałek Sejmu też z oficjalną wizytą pojechał do Gietrzwałdu, marszałek Kuchciński. I tam też nie zawierzył, ale też jak miał swoje wystąpienie jako marszałek Sejmu w czasie rocznicy objawień gietrzwałdzkich, co też było dosyć dziwne, no bo to już rzeczywiście, no
Jest taka obrzędowość ludowa właściwie.
tak, znaczy to są już, to nie są sytuacje, rzeczywiście to nie jest ani pogrzeb ważnej osoby w państwie, bo w takich sytuacjach to się zdarza i to jest jakoś tam normalne wtedy, więc...
Też mówię o takim niewiarygodnym Morawieckim, na przykład mnie zaskoczył takim niesamowitym. Ja wiedziałem, że on jest ultrareligijny, ale po prostu ten język jest zupełnie dewocyjny, to nawet nie jest, to jest po prostu, to jest dewocja, nie?
Mhm, tak.
W sensie, że...
Tak, tak, to jest dewocja. No a jeżeli chodzi o Morawieckiego, to z kolei ty razem z Moniką Prończuk Masz niesamowitą zasługę, ponieważ Bartek Kocejko właśnie razem z Moniką dokonali takiego, no, powiedziałbym, niezwykle precyzyjnego zestawienia najczęściej używanych kłamstw Morawieckiego.
Tak.
Nawet użył określenia człowiek umiarkowany, że to są kłamstwa wyjątkowo bezczelne.
A to nie wiem, czy to ja, to czy Monika.
Tak, tak,
No dobra, już nie.
<laughs> Ktoś ci zredagował.
ty.
Ktoś mi zredagował.
Nie, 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 nie. On nawet uzasadnił, dlaczego
<laughs>
W jakim
używa tego
A, no
sensie bezczelny?
słowa.
No tak.
tak, w jakim sensie? No to opowiadaj.
No bezczelne dlatego, że nie dotyczą interpretacji opinii i jakiejś tam politycznej narracji, z którą można polemizować, ale którą trudno zweryfikować. Chodzi o liczby po prostu, o konkretne kwoty i konkretne statystyki, które można sprawdzić. Jak się okazuje, Mateusz Morawiecki bardzo często przybiera taką pozę eksperta, technokraty, który coś tam czyta, różne statystyki, jest w nich zagłębiony, po prostu pamiętam bardzo dużo liczb, tylko później się okazuje, że jak przytacza te liczby, to one są po prostu totalnie od czapy, znaczy w ogóle nic się nie zgadza.
Przykład.
Przykład. Monika dała taki przykład, opisała sprawę liczby uchodźców z Czeczenii w Polsce, którą Mateusz Morawiecki chyba przeszacował 5 albo sześciokrotnie.
Tak, sześciokrotnie.
Sześciokrotnie. Ja miałem sześciokrotne przeszacowanie, to jest dość dobry wynik jak na niego, chociaż być może nie jest rekordem, ale ja miałem inne, chyba mój ulubiony z mojej działki dotyczył liczby miejsc pracy, która powstała w przemyśle w 2017 roku w Polsce. Mateusz Morawiecki twierdził, że w Polsce powstało 2/3 miejsc pracy, a w Europie w ogóle i w przemyśle, tak, wszystkich nowych miejsc pracy, produkcji.
Wszystkich nowych miejsc pracy, tak.
A no, że Polska jest praktycznie po prostu Chinami Europy, że jest zagłębiem przemysłowym, że to jest nowa rewolucja przemysłowa, że w ogóle. No i jak się okazuje, wziął to z jakiegoś nagłówka jakiegoś prawicowego medium, a z połowy <laughs> 2017 roku tam się w ogóle nic nie zgadzało, żadne liczby się nie zgadzały. A on to do dzisiaj powtarza jako ekspercki fakt. W rzeczywistości rzeczywista liczba jest można powiedzieć, trzykrotnie niższa niż sobie wyobraża Morawiecki, więc w Polsce powstało mniej więcej tak mniej niż 1/5 tych nowych miejsc.
O czym się dowiedzieliśmy też jeszcze, żeby się upewnić, napisałeś do...
Tak, napisałem do Eurostatu, który udzielił mi takich wyczerpujących wyjaśnień Jak czytać też te statystyki, które właśnie Komisja Europejska produkuje. Więc on to do dzisiaj powtarza, jestem przekonany, że on to jeszcze powtórzy, bo on w ogóle nigdy się nie wycofuje z tych bzdur, które opowiada.
Tak, tak.
To jest jakby
Także polecamy Państwu, ci, którzy jeszcze tego nie czytali, to nazwaliśmy ilustrowaną kolekcją tych kłamstw Morawieckiego. No dobrze, ale teraz dojdźmy do tego, co jest świeże, czyli do form demonstrowania, prawda? Bo mieliśmy dużo tekstów o tym, w jaki sposób zaostrza się reakcja policji i to jest jakby jedna strona medalu. Zarówno mieliśmy wywiad z tą Justyną Winiarską, matką Daniela, który tam, Dawida, przepraszam, który był represjonowany.
Dawida.
Znaczy został pobity przez policję. Jak się okazało, czy wyjaśniło, został pobity nie tak, jak myśmy przypuszczali w biurze przepustek, tylko obok biura przepustek. Tak po prostu skatowany, tak.
Najprawdopodobniej.
skatowany być może jest odrobinę za mocnym słowem.
No słuchaj, rzucony o ścianę, rzucony o drugą ścianę, rzucony o ziemię. No może, okej, no ciężko, dość poważnie pobity. I mieliśmy też rozmowę z Elżbietą Podleśną, którą też poddano takiej procedurze, powiedzmy, dość surowej, łącznie ze skuwaniem w kajdanki i tak dalej. Ale z kolei to, co nas porusza ostatnio, to są formy demonstrowania, że tak się wyrażę, z naszej strony, tak? Znaczy ze strony ludzi, którzy idą demonstrować. I tutaj wasze wczorajsze refleksje są jakoś tu budzą żywe nasze reakcje.
Ponieważ Dominika i Anton najczęściej stoją za naszymi, w zasadzie zawsze stoją za naszymi relacjami live, tak, za telefonami, za relacjami live z protestu.
Telefonami komórkowymi, tak.
Tak, to może, bo ta wczorajsza demonstracja już była taką demonstracją powiedzmy po ptakach, tak? To już było po tym, jak prezydent podpisał tę ustawę, ale to może zaczniemy, opowiemy trochę o tych demonstracjach z zeszłego tygodnia, które działy się pod Sejmem, wtedy, kiedy najpierw ta ustawa była przegłosowywana w Sejmie. Te demonstracje trwały od środy do piątku. I początkowy zamysł działaczy był taki, żeby wraz z posłami partii opozycyjnych wejść na teren Sejmu, na ten teren, który był już od początku tygodnia otaczany barierkami, tak żeby skutecznie odizolować i zapewnić spokój posłom, żeby mogli sobie przegłosowywać siłowo te wszystkie ustawy. No i już w środę okazało się, że z tym będzie duży problem, ponieważ marszałek Kuchciński skutecznie uniemożliwił wpuszczanie jakichkolwiek obywateli. Tam chyba 4 osobom się udało wejść jako goście posła Arłukowicza.
Jako goście posła Arłukowicza.
Następnie Sejm się zatrzasnął na 3 spusty.
Więc wokół Sejmu zaczęli się gromadzić ludzie. No i jakby powstała taka sytuacja, kiedy nie do końca było wiadomo, co teraz, w jaki sposób demonstrować, jak się organizować. No i część ludzi zdecydowała się na takie kroki, żeby na przykład przeskakiwać przez barierki, wchodzić jakoś bokiem, część podstępem się jakoś dostawać przez bagażnik słynny już.
Podstępem się jakoś dostać.
No i część z tych sytuacji owocowała takim bezpośrednim starciem z policją, które, tak jak już Piotr wspominał, kończyły się czasem dosyć dramatycznie. Tak, najbardziej takim dramatycznym momentem był chyba jednak ten piątek.
Piątek.
To ty byłeś najbliżej wtedy tych wszystkich.
Tak.
Sam padłeś tego ofiarą.
Tak, tak.
Tak można powiedzieć. To był moment, kiedy właśnie to, co warto jeszcze podkreślić, to że te manifestacje, które towarzyszyły procedowaniu ustawy w Sejmie, były przy bardzo niewielkim udziale ludzi. To było frekwencyjnie mniej więcej 200-300 cały czas tych samych osób przewijających się tam, więc też w piątek widać było, że te emocje, ta bezradność prowadzą do tego, że osoby cały czas szukają nowych, przygodnych form protestu. Było to zupełnie niesynchronizowane i doprowadziło do tego, że osoby po prostu po raz kolejny chciały zająć przestrzeń jak najbliżej barierek. Policja natomiast nie godziła się na to, próbowała odseparować barierki od ludzi, już nawet nie Sejm, ale po prostu barierki, otoczyć je z dwóch stron kordonem, co napotkało na opór manifestujących i wtedy stworzył się ogromny kocioł, w którym policja nie zważała na to, czy wykonuje konkretne czynności względem jakiejś konkretnej osoby, czy chce kogoś legitymować, po prostu stara się za wszelką cenę odepchnąć tłum od barierek, przepchnąć się z ulicy Wiejskiej na drugą stronę, na chodnik i przy tym ucierpiało wiele osób. Potem zaczęły się łapanki osób podejrzanych, jak to policja potem stwierdziła, o naruszenie nietykalności funkcjonariuszy i przy tej okazji zostało wyłapanych 4 osoby. Do dzisiaj nie wiemy, która z tych osób ma zarzut naruszenia nietykalności funkcjonariusza. Policja stwierdziła w konferencji prasowej zorganizowanej w niedzielę, że ze względu na dobro śledztwa nie chce tego ujawniać. To, co wiemy,
Ale czy z waszych obserwacji macie jakikolwiek przykład czegoś, co można określić jako naruszenie nietykalności policji? To znaczy, czy...
To jest jeden bardzo ciekawy przykład właśnie dotyczący tego naruszenia nietykalności.
to jest bardzo
To jest coś, to dotyczyło tego policjanta, który miał tutaj zadraśnięcie na policzku i to widać na wszystkich nagraniach, że Jakub Skrzypek, który trzymał krzykaczkę, stał naprzeciwko dwóch policjantów i jeden z nich uderzył go w rękę, w której trzymał ten sprzęt i wtedy ta ręka poleciała na tego policjanta.
zadraśnięcie.
Jakby to było zupełnie bez jego winy.
To stało się przyczynkiem do interwencji policji.
I to tak, to właśnie potem się zaczęła ta interwencja i zdjęcia tego policjanta z tym zadrapaniem z tym draśnięciem obiegły wszystkie social media, cały prawicowy internet, również Joachim Brudziński wszędzie pokazuje to zdjęcie jako dowód tego, że manifestujący byli agresywni, że to jest ten poszkodowany policjant.
Są agresywni.
Jakby coś...
Czyli taką jedną rzecz, którą możemy powiedzieć, że z naszych obserwacji wynika, że w każdym razie nie jest tak, że demonstranci przy całej radykalizacji, nerwach, jakimś takim no, emocjonalnym, ogromnym pobudzeniu, to jednak nie przekraczają granicy agresji fizycznej, prawda?
Robią to celowo.
Nie
No,
Tak, no to...
atakują fizycznie policji.
chociaż można zadać pytanie, które pojawiło się, jaka jest po prostu skuteczność adresowania protestów w stronę policjantów. I to jest temat, który bardzo silnie wybrzmiewa, mam wrażenie, w tym tygodniu i widać też, że dynamika protestów się zmieniła. Zaczęło przychodzić więcej osób i pod Senat, i teraz pod Pałac Prezydencki.
W reakcji na
Zrobiło się dużo bardziej miękko też w hasłach, była uważność na słowa, no ale mimo wszystko wczoraj tak doszło do eskalacji i użycia
Tak.
użycia gazu. I to może nad tym byśmy zamknęli, tylko powiedzcie dwa słowa o tym użyciu gazu, bo to jest taki temat, który ludzi jakoś bardzo
gazu przez policję. Może Dominika, bo byłaś najbliżej.
Tak, więc wczoraj po tym, kiedy zgromadzenie pod pałacem zostało rozwiązane, <clears throat> zaczęły się jakieś takie akcje, ktoś zaczął rzucać pomidorami w stronę pałacu, poleciała jedna flara i zrobiło się takie zamieszanie.
Poleciała jedna flara za policję.
Ludzie nie chcieli, część z osób się rozchodziła, ale część jeszcze ewidentnie jakoś chciała
Zamanifestować swoją złość na pewno.
zamanifestować swoją złość. Niektórzy jeszcze kiedy był tłum, pisali na bruku Konstytucja sprayami i w odległości tak mniej więcej 150 metrów od pałacu pod kinem Kultura okazało się, że tam jest jakiś wielki kocioł. Tam sprayem malowała coś Klementyna Suchanow i ktoś jeszcze. Tego dokładnie nie widać. No i otoczył ich taki niewielki kordon policji, dosyć ciasno. I w tym momencie bardzo, bardzo dużo osób, które były wokół i się przyglądały, zaczęły napierać na policję. I wyglądało to...
na odsiecz ruszyły, tak?
Ruszyły na odsiecz, tak żeby zobaczyć, kogo ten kordon otacza. I zrobiło się takie naprawdę spore zbiegowisko i ci ludzie zaczęli bardzo mocno napierać na tych policjantów i oni widać było, że jakby byli pod jakąś dużą presją i chcieli jakoś odeprzeć ten atak. W którymś momencie też na odsiecz przyszedł jakiś taki inny mały oddział kilku policjantów.
Ale nie był w stanie dostać się przez tłum do...
Nie był w stanie się dostać. Co ciekawe, ci policjanci już mieli przy sobie pałki. Nie w rękach, ale tam zaczepione gdzieś z boku. Ale czego wcześniej nie było, to było wielokrotnie podkreślane w zeszłym tygodniu, że ci policjanci pod Sejmem nie mają przy sobie żadnej broni ani nic.
Czego wcześniej nie było. Mhm.
No i w tym momencie, kiedy ta grupa ludzi zaczęła napierać na ten kordon, nagle była taka fala od środka i policjanci odepchnęli bardzo, bardzo silnie te wszystkie osoby i też zaczęli rozpylać gaz łzawiący. I to się no jakby tym gazem oberwały i te osoby, które były w tych pierwszych dwóch rzędach, gazem pieprzowym, ale też sami policjanci.
Gaz pieprzowy.
I co ciekawe, policjanci też nie za bardzo wiedzieli, po pierwsze też jak się rozpyla ten gaz, bo tak chlapali nim trochę na oślep. Sami siebie też ochlapali i też nie wiedzieli, jak w ogóle sobie z tym poradzić i sobie zaczęli przemywać wodą oczy, czego się nie powinno, czego się nie powinno robić.
To tylko zaostrza skutki poparzenia i
Co...
Zapieprzyli się sami.
też, co ważne, w oświadczeniu wydanym przez policję tuż po manifestacji Komenda Stołeczna w Warszawie stwierdziła, że to manifestanci pierwszy rozpylili gaz i rozpylenie gazu przez policję było tylko działaniem odwetowym.
Dobrze. Czyli jak Państwo widzicie, zastanawiamy się nad formami protestu, ich radykalizacją, niebezpieczeństwem, które się z tym wiąże, z drugiej strony determinacją ludzi i tym w ogóle, co robić w tej sytuacji, skoro mamy do czynienia z tak, no, jakby to powiedzieć, brutalną ingerencją w demokrację, prawda, którą żeśmy obserwowali. No ale z tym pytaniem zostawiamy Państwa, też czekamy na Wasze opinie, jak zawsze, które zresztą tych opinii jest bardzo dużo i to jest, no, tak jak zawsze mówimy, ten Facebook jest po prostu jakimś kipiącym, nasz Facebook jest kipiącym takim wulkanem Waszej energii i za to bardzo dziękujemy. I mamy jeszcze konkurs, książkę z takim no, obrazkiem,
No akurat rowerem.
który może by sugerował, że coś będzie o politykach, ale nie jest o politykach, tylko jest o krzywdzeniu zwierząt. I pytanie konkursowe wymyślił Bartek.
Tak. Jeszcze no, zamach na Sąd Najwyższy i ustawy sądowe to nie jedyne, co PiS przepycha w lipcu. Chcę też zmienić ordynację do wyborów w Parlamencie Europejskim i stąd nasze pytanie. Jaki realny próg wyborczy,
Realny.
wynika z tej nowej ordynacji pisowskiej do Parlamentu Europejskiego?
Można się pomylić o 20 punktów procentowych.
I można się też posiłkować tym, co wpisaliśmy,
20 to może
Tak, nie, można
jako
jeszcze
się pomylić
podpowiedź.
dwa, o dwa, tak.
o dwa punkty.
O dwa. I można znaleźć tam w naszych tekstach to informacje.
Tak, jest to w naszych tekstach oraz w opinii senackiej.
Za dużo podpowiedzi.
Nie
W ekspertyzie
<laughs>
podpowiadaj.
senackiej, jak ktoś będzie usilnie szukał.
Bardzo Wam dziękujemy za uwagę i do usłyszenia za miesiąc.